Yo, cześć, siemano, witam was na początku dzisiejszego odcinka, takiego vloga z mojej podróży do Warszawy. Takimi celami to są Dom X, odebranie świadectwa maturalnego i może uda się spotkać z pewną osobą, z którą może zrobię live'a. Ja już tutaj jestem spakowany prawie, walizka, pokój pościelony, no i co? Żegnam się z moim pokojem, lecimy dalej. Ale zaraz, dlaczego to akurat ja dostałem zaproszenie do starego domu Teamu X? Szczerze? To ja nawet jak jechałem pod sam dom, to dalej nie wiedziałem, czemu to akurat ja tam jadę. I dopiero jak dojechałem na miejsce, to mi powiedzieli, że zostałem zaproszony dlatego, że zrobiłem w lipcu najwięcej godzin streama na TikToku. I dlatego właśnie mnie zaprosili. To był tam taki grill plus jakiś film puścili. No ja tam siedziałem tak w sumie gdzieś w rogu, z nikim nie rozmawiałem, to tak... Neh. Ale samo miejsce zrobiło na mnie wielkie wrażenie i bardzo mi się podobało. Oglądajcie do końca, bo naprawdę warto, zobaczycie sami. Aktualnie znajduję się w Kłodzku, bo z tego miejsca będę ruszał pociągiem do Wrocławia, a w Wrocławiu mam przesiadkę do Warszawy Centralnej już prosto. Tylko jest jeden problem, bo przy zakupie biletu pokazało mi, że nie ma już miejsc siedzących i najprawdopodobniej od Wrocławia do Warszawy będę stał w pociągu, no ale mam nadzieję, że coś się uda, jakieś miejsce siedzące ogarnąć, bo nie spałem całą noc, więc fajnie byłoby się wyspać. No zobaczymy, zobaczymy. Udało mi się dotrzeć już na stację we Wrocławiu, także czeka mnie ostatni krok tej podróży z Wrocławia prosto do Warszawy, no i podróż będę już miał za sobą. Witam, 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 ja już jestem w Warszawie, udało mi się dotrzeć, co prawda droga nie była najłatwiejsza, ale udało się i co najważniejsze na czas. Jest dopiero godzina trzynasta, także mam jeszcze sporo czasu. Na początek po prostu udam się odebrać świadectwo maturalne, zanim szkoła się zamknie, a później gdzieś jeść do hotelu i zobaczymy. Zamówiłem teraz Bolta i czekam, aż mnie zawiezie prosto pod szkołę w chmurze, bo tam mam do odbioru świadectwo maturalne i pogoda też o dziwo dopisuje. Jest naprawdę gorąco, najważniejsze, że nie pada, bo wtedy byłoby ciężko. Ani nie byłoby jak nagrywać, ani jak się poruszać. Dlatego pogoda też oddaje. No to co, ja czekam na Bolta i widzimy się już pod szkołą w chmurze świadectwem maturalnym. Znajduję się pod budynkiem szkoły w chmurze, udało mi się odebrać świadectwo maturalne, a jakie wyniki udało mi się osiągnąć, macie teraz pokazane na ekranie. Wydaje mi się, że to całkiem dobrze. Mi zależało głównie, żeby po prostu zdać tą maturę, żeby ją mieć. Po co? Sam do końca nie wiem. Po prostu aby była. I czy też się przykładałem, żeby zrobić sto procent? Nie, ja właśnie objęłem taką strategię, żeby zdobyć sobie po trzydzieści procent minimum. Na przykład z matematyki nie uczyłem się wszystkich działów, tylko na przykład połowy. A z polskiego to w ogóle się nie uczyłem odpowiedzi do tych pytań wszystkich, tylko wymasterowałem sobie tak, aby napisać jak najlepiej wypracowanie. Jak widać, wyszła mi ta taktyka, zdałem maturę, to co chciałem mam. A czy mi się ona przyda do czegoś w życiu? Jeszcze nie wiem, zobaczymy tak naprawdę. Idziemy dalej, bo jest już godzina piętnasta. Nadszedł czas, żeby coś zjeść. Jak najbardziej przydałoby się coś zjeść. Co jeszcze? Nie wiem za bardzo, gdzie ja się znajduję.
I w którą stronę teraz iść, nie wiem. Tu, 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 wiecie co? Ja z tym świadectwem maturalnym nie będę szedł tak w ręce, muszę je schować albo do walizki, albo do plecaka. Myślałem, że będzie większy z tym problem. Po prostu wsadziłem tutaj za butelkę, tutaj jest mój krokodylek. Weszło, także tylko zostało zamknąć plecak i idziemy dalej. Tylko pytanie, gdzie teraz i jak? Bo nie mam pojęcia, gdzie to jest w ogóle. Zobaczymy, gdzie nas poniesie. Wszystko tutaj raczej losowo, co będzie się działo. Zaplanowane nic nie mam. Przygoda. Jest teraz taki, kupiłem bilet komunikacji miejskiej. Wracam pół autobusem, pół takim metrem właśnie. Metrem? Tramwajem. Idę coś zjeść gdzieś w centrum, a później po centrum prosto do hotelu, tam odstawię sobie walizkę, plecaczek, zrobimy jakiegoś live'ika I R L-a i będziemy już się po południu około godziny osiemnastej zbierali do domu Teamu X na grilla i zobaczymy, co tam mnie czeka. Właśnie ruszyłem i stąd do Warszawy Centralnej, czyli tam, gdzie są złote tarasy, mam do przebycia aż dziesięć przystanków, także piętnaście minut i jestem na miejscu i już będę szukał czegoś do jedzenia. Najprawdopodobniej będzie to jakiś kebab. Ta, ja wiem, że ja się miałem zdrowo odżywiać, no ale tutaj niestety sytuacja awaryjna, nie znajdę tutaj nic dobrego. Ja i tak się zdrowo odżywiam cały czas. Mam nadzieję. Witam! Ja już sobie zamówiłem obiadek, kotlecik schabowy i ziemniaczki oraz coś do picia oczywiście, aby było też co się napić. Mam też oczywiście jakieś picie w plecaku, ale takie coś to oczywiście dużo lepsze. To co? Ja zaczynam jeść i ostatnie, co zostało do zrobienia, to dotrzeć do hotelu, zameldować się i jestem tak naprawdę wolny. Zaczynamy wtedy live'ika. I tak jeszcze widzowie podsumowanie tego wszystkiego, co ile mi wyszło. Za ten obiad zapłaciłem łącznie dwadzieścia pięć złotych, za nocleg za dwa dni dwieście osiemdziesiąt złotych za dzień. No a za drogę, no to tak jak przed chwilą mówiłem, pociąg kosztował mnie siedemdziesiąt złotych. Później tutaj Boltem jak jechałem spod Pałacu Kultury do szkoły w chmurze to dwadzieścia pięć złotych. A jak wracałem spod szkoły w chmurze pod Pałac Kultury, no to dałem cztery złote za komunikację miejską. Także tanio nie jest, szczególnie nocleg było ciężko znaleźć, to było najtrudniejsze, ale dobra, ja już przechodzę do jedzenia, zanim mi wystygnie. W końcu jestem w hotelu, wjeżdżam windą na ósme piętro i idę właśnie zobaczyć, jak będzie wyglądał mój pokój. W końcu godzina siedemnasta, a ja dopiero będę wchodził do pokoju. Najpierw jeszcze muszę tutaj, który numerek tego pokoju. No, raczej hotel wygląda dość ładnie, ale zanim znajdę numer... Skąd ja będę wiedział, który to mój? A, wiem, tu jest osiemset osiem, tu jest osiemset dziesięć i tutaj mój, tak? Jest i osiemset dziewięć, dobra. Przykładam karteczkę.
No co jest? O kule mele. Wchodzimy. Pierwsze wrażenie. Dwa łóżka? Po co mi dwa łóżka, jak ja tu sam jestem? No okej. Telewizor jest, z którego nie będę korzystał. Dwa łóżeczka. Genialny pomysł mam. Ja już je łączę w jedno. I tak będę spać. Zresztą nie, bo i tak będzie taka szczelina na środku, to to, to raczej nic nie da, ale dobra. Ło, jak wysoko! Co stamtąd widać? No w sumie nic, bo jest to bardzo daleko od centrum Warszawy, niestety. Ale nie, no moim zdaniem pokój ładny, czysty. I w ogóle nie było, ciężko było cokolwiek znaleźć. Bo w sumie rezerwowałem to na ostatnią chwilę, bo nie wiedziałem. Cały czas się zastanawiałem, czy jechać, czy nie jechać. Dalej nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy pojechałem. Zobaczymy pod koniec odcinka, czy będę zadowolony, że pojechałem. Jeszcze łazienkę. Światło coś nie działa? A, ciekawe czemu światło nie działa. Zapomniałem. Jakieś, pewnie tu jest jakieś gniazdko, gdzie trzeba to włożyć. No oczywiście, że jest. Dobra, jest. I teraz światło zadziała? Teraz światło działa. Ej nie, no łazienka klasa. Szkoda, że nie wanna, bo akurat w hotelu to ja bym się wolał położyć. Ale dobra, to już tam drobnostka. No i nie no. Pokój klasa, mi się podoba. Nawet ekskluzywnie jest tutaj suszarka. Jeszcze raz tutaj was oprowadzę po pokoju. Mi się podoba, dobra. Biorę szybki prysznic, jest godzina już siedemnasta. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę zrobić jakiegoś live'ika dla was. No i co, wybieram się już prosto do domu starego Teamu X i zobaczymy, co tam mnie czeka. Raczej zwykły grill, posiedzenie. Zobaczymy. Sami zobaczycie też. Lecimy. Widzowie, przed domem Teamu X. Jeszcze to wcześniej do mnie nie dochodziło, ale teraz jak tak patrzę na to miejsce, to czuję taką ekscytację, jak to widzę. Wow, że ja tutaj nie sądzę. Znajduję się już właśnie przed domem starego Teamu X i zobaczcie sobie sami. No jak widzicie, za dużo się to nie zmieniło, a ja was oprowadzę po całym tym, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Także zapraszam do oglądania. Środek również się za wiele nie zmienił. Podejdźmy sobie do lustra, w którym to prawie każdy ma zdjęcie. Ja również sobie wstawiłem, także zapraszam na Instagramka, tutaj macie. I co, przejdźmy sobie dalej do góry, po tych schodkach, na których w sumie też każdy ma zdjęcie, sam sobie chyba zrobię jeszcze. I oprowadzę was po całym tym budynku, także idziemy do góry, zobaczymy, jak będą wyglądali pokoje. Tutaj też to miejsce jest chyba dość znane dla was, bo tutaj też wiele odcinków, jak nie wyzwań starej ekipy było oglądane. W tym miejscu znajduje się noclegownia. Tutaj sobie śpią twórcy, którzy prowadzą live'y. Na przykład następny dzień nie mogą, a tutaj mamy wannę, która, sam sprawdziłem, działa. Działa i zobaczcie sobie widok z okna, jak tutaj jest. Bardzo pamiątkowe i sentymentalne ma to miejsce w ogóle znaczenie. Na początku jak tak jechałem tutaj, to jakoś to nie zrobiło na mnie wrażenia, ale jak już zobaczyłem ten budynek, to jednak poczułem taką satysfakcję. Ciemno jest troszeczkę, bo już to późno nagrywam. Jest chyba godzina dwudziesta. O, mamy studio, nie wiem czy... A zamknięte jest, niestety wam nie mogę pokazać. Ale dobra, pójdźmy sobie dalej.
Do następnych miejsc. I tutaj też mamy studia, ale wszystkie są pozamykane, aby nikt tutaj nic nie ukradł, więc za dużo wam chyba pokazać nie mogę. No niestety, dla bezpieczeństwa jest wszystko zabezpieczone. Pójdźmy sobie może na zewnątrz po prostu. I tutaj to miejsce. Pójdźmy do miejsca, w którym w sumie zaczynałem odcineczek stąd. Po lewej stronie chyba nic tutaj nie będzie. Tutaj zostawiliśmy wszystkie swoje rzeczy. Ja tutaj zostawiłem swój pleczaczek, który jest wypchany aż do pełna. Nie ma tu miejsca na nic. Czapeczka. A na zewnątrz tutaj mamy też studio, które jest zamknięte oraz widoczek na ogródek. Troszeczkę pusto w tym miejscu. O, zaraz sobie pójdziemy na zewnątrz. Ale najpierw jeszcze została nam kuchnia do obejrzenia, także ja już wam pokazuję. Natomiast w kuchni, kuchnia jak kuchnia. Stół, stół z napojami, miejsce do gotowania. I tak to wszystko wygląda. A jeszcze zostało nam, o, studio, które będzie może otwarte. Na to wskazuje. Nie, wszystkie studia pozamykane. Ja może udam się jeszcze na zewnątrz, pokazać wam ogródek. A więc tak, tutaj mamy wejście, gdzie zaczynaliśmy odcinek i pójdźmy sobie na ogródek tego oto miejsca, który w sumie to też się nic moim zdaniem nie zmienił, chyba że wy zauważycie jakąś zmianę. Altanka z tyłu taka jaka była, taka również jest. Ja też się nic chyba nie zmieniłem w przeciągu ostatnich lat. Ocencie sami, zobaczcie sobie moje zdjęcie z tarasa z kiedyś. Tu basenu chyba nie było, to też nowość. Ale tu będzie ładny pop, chyba. Cała altanka, nowy basen i stary dom X. W sumie stara altanka, nowiutki basen i cały dom. Tu też ładny pow jest w sumie. No i koniec, na tym się kończy.